Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Maryja w życiu ukrytym Jezusa. Katecheza świętego Jana Pawła II wygłoszona 29 stycznia 1997 roku. Ewangelie przekazują nam nieliczne i skąpe wiadomości o latach spędzonych przez świętą rodzinę w Nazarecie. Święty Mateusz opowiada o decyzji, którą podjął Józef po powrocie z Egiptu, by jako miejsce zamieszkania dla świętej rodziny wybrać Nazaret. Później jednak nie podaje żadnej innej informacji z wyjątkiem tej, że Józef jest cieślą. Łukasz natomiast dwukrotnie wspomina o powrocie świętej rodziny do Nazaretu i dostarcza dwóch krótkich wiadomości o dziecięcych latach Jezusa sprzed pielgrzymki do Jerozolimy i po niej. Dziecię rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oraz Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce, u Boga i u ludzi. Przytaczając te krótkie wiadomości o życiu Jezusa, Łukasz prawdopodobnie sięga do wspomnień Maryi, odnoszących się do okresu głębokiej zażyłości z Synem. Więź między Jezusem a pełną łaski znacznie przewyższa tę, która normalnie istnieje między matką i dzieckiem, ponieważ zakorzeniona jest w szczególnym wymiarze nadprzyrodzonym i pogłębiona dzięki szczególnemu dostosowaniu się obojga do woli Bożej. Można więc sformułować konkluzję, że atmosfera pogody i pokoju panująca w domu nazaretańskim oraz stałe pragnienie spełnienia zamiarów Bożych wnosiły nadzwyczajną i niepowtarzalną głębię w więź panującą między matką a synem. Świadomość wypełniania zadania powierzonego jej przez Boga nadawała najgłębszy sens codziennemu życiu Maryi. Proste i pokorne prace domowe nabierały dla niej szczególnej wartości. Przeżywała je bowiem jako służbę posłannictwu Chrystusa. Przykład Maryi niesie światło i otuchę wszystkim kobietom, które wykonują swoje codzienne prace wyłącznie w zaciszu domu. Są to zajęcia pokorne, ukryte, stale powtarzające się i często niewystarczająco doceniane.
Jednakże długie lata przeżyte przez Maryję w domu nazaretańskim ukazują tkwiące w nich ogromne zasoby autentycznej miłości, a więc zbawienia. Bowiem prostota życia tylu gospodyń domowych, przeżywanego jako misja służby i miłości, w oczach Pana nabiera nadzwyczajnej wartości. A jednak można powiedzieć, że życie Maryi w Nazarecie nie było zdominowane przez monotonię. Mając stały kontakt z dorastającym Jezusem, starała się ona zgłębiać tajemnicę swego Syna w postawie kontemplacji i adoracji. Święty Łukasz mówi: Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Wszystkie te sprawy chodzi o wydarzenia, których była ona zarazem uczestnikiem i obserwatorem, poczynając od zwiastowania, lecz przede wszystkim chodzi o życie dziecięcia. Codzienny, bliski kontakt z nim jest zachętą, by go lepiej poznać, odkryć głębsze znaczenie jego obecności i tajemnicę jego osoby. Mógłby ktoś pomyśleć, że dla Maryi, która na co dzień miała kontakt z Jezusem, wiara nie była rzeczą trudną. Trzeba jednak w związku z tym przypomnieć, że niezwykłe aspekty osobowości Syna pozostawały zwykle w ukryciu. Nawet jeśli jego postępowanie było przykładne, prowadził on życie podobne do tylu swoich rówieśników. Przez 30 lat pobytu w Nazarecie Jezus nie ujawnia swoich nadprzyrodzonych zdolności i nie dokonuje cudów. Kiedy po raz pierwszy uwidaczniają się nadzwyczajne rysy jego osobowości związane z rozpoczęciem przepowiadania, jego krewni, zwani w Ewangelii braćmi, podejmują się, zgodnie z pewną interpretacją, odprowadzenia go do domu. Uważają bowiem, że sposób jego zachowania się nie jest normalny. W pełnej godności i pracowitości atmosferze Nazaretu Maryja starała się zrozumieć opatrznościowy wątek misji Syna. W tym kontekście na pewno szczególnym przedmiotem refleksji było dla matki zdanie, które Jezus wypowiedział w świątyni jerozolimskiej w wieku 12 lat. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Zastanawiając się nad tym, Maryja mogła lepiej zrozumieć sens Bożego Synostwa Jezusa oraz swego macierzyństwa i starała się dostrzec w zachowaniu Syna rysy ujawniające jego podobieństwo do tego, którego nazywał on swoim Ojcem.
Komunia życia z Jezusem w domu nazaretańskim nie tylko pomogła Maryi postępować w pielgrzymce wiary, lecz także w nadziei. Cnota ta ożywiana i podtrzymywana wspomnieniami zwiastowania i słów Symeona rozciąga się na całe jej ziemskie życie, w szczególny jednak sposób dochodzi do głosu podczas 30 lat milczenia i ukrycia spędzonych w Nazarecie. W zaciszu domu dziewica żyje nadzieją w niezwykły sposób. Jest pewna, że nie dozna rozczarowania, nawet jeżeli nie wie, kiedy i w jaki sposób Bóg urzeczywistni swoją obietnicę. W mrokach wiary i przy braku nadzwyczajnych znaków zapowiadających początek mesjańskiej misji Syna, podtrzymuje ona nadzieję wbrew wszelkim zewnętrznym pozorom, oczekując od Boga spełnienia obietnicy. Jako środowisko wzrostu wiary i nadziei, dom nazaretański staje się miejscem wielkiego świadectwa miłości. Miłość, którą Chrystus pragnie szerzyć w świecie, zapala się najpierw i płonie w sercu matki. To właśnie ognisko domowe przygotowuje do głoszenia Ewangelii Bożej Miłości. Jesteśmy zaproszeni, by spoglądając na Nazaret i kontemplując tajemnicę ukrytego życia Jezusa i dziewicy, przemyśleć tajemnicę naszego życia, które, jak przypomina święty Paweł, jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Chodzi często o życie pokorne i ukryte w oczach świata. Jednakże życie to kształtowane w szkole Maryi może ujawnić nieoczekiwane moce zbawienia, promieniując miłością i pokojem Chrystusowym.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas ode złego.